Dzień dobry, dzień dobry, niedziela za nami, w sensie rozpoczęta. Mam nadzieję, że już wstaliście, nie leniuchujecie, ruszacie brzuchy i tyle. Żartuję, można sobie polenić się w niedzielę, jak ktoś ma taki kaprys, no nie? Nie będzie to błędem. A propos błędów. Największym błędem, dzisiaj niedziela, więc u mnie cytat. Największym błędem, jaki człowiek może popełnić, to strach przed popełnieniem błędu. Elbert Green Hubbard, amerykański pisarz, powiedział takie mądre słowa i rzeczywiście w pełni się z nimi zgadzam. Ja bardzo często nie podejmuję działania, gdyż obawiam się popełnienia błędu, to znaczy często nie podejmuję decyzji. Obawiam się, że ona będzie ostateczna i że przyniesie konsekwencje, które będą nieodwracalne. A chciałabym się tego wyzbyć. <laughs> Bardzo bym się chciała tego wyzbyć. Zwłaszcza takiego procesu analizowania po prostu wzdłuż i wszerz wszystkiego. Mówię o tym, będąc na kempingu, spróbuję go pokazać, który jest na wyspie, kemping Internos w Drawsku Pomorskim. I jak sobie jechaliśmy tutaj wczoraj wieczorem, przejeżdżając przez głębokie lasy, zapadłe wsie i tak dalej, to myślałam sobie, że jejku, ja jakbym przyjechała tutaj i zastanawiała się nad podjęciem decyzji, żeby stworzyć tutaj kemping, to uznałabym to za błąd właśnie. Nie zdecydowałabym się na taką odwagę, żeby stworzyć tutaj miejsce, do którego miałyby przyjeżdżać, no mieliby przyjeżdżać goście. A pewien Austriak, bo właścicielem jest Austriak, zdecydował inaczej. Stworzył tutaj swego rodzaju enklawę. Promem się tutaj przepływa. Ma nawet restaurację, gdzie serwują austriacki sznycel. Tak więc myślę sobie, że fajnie jest umieć podejmować decyzje bez względu na ten strach, który towarzyszy nam w tym procesie decyzyjnym. Ja na pewno bardzo chciałabym skrócić u siebie ten proces decyzji, bo wiem, że często wydłużanie tego procesu wcale nie przekłada się na to, jaki jest efekt tych przemyśleń. Gdy zaczynałam nagrywać podcast, to długi czas spędziłam na podejmowaniu decyzji co do tego, jaki sprzęt zakupić. Bałam się właśnie błędu, że sprzęt będzie niedobry, nietrafiony na moje potrzeby, że się nie sprawdzi i tak dalej. W tym czasie rzesza kursantów, którzy ze mną brali udział w kursie Marcina Hinca Twój pierwszy podcast, wypuściła już <laughs> kilka odcinków swojego podcastu, a ja dalej analizowałam sprzęt przed obawą właśnie o błędną decyzję. I gdy w końcu po długim czasie podejmowania tych decyzji zakupiłam sprzęt, okazało się, że był właśnie nietrafiony. Gdybym <laughs> podjęła decyzję szybciej, to miałabym pewnie nagranych już masę innych odcinków i nie wybiłabym się sama z takiego toru produkcyjnego, że tak powiem, i z tego entuzjazmu, jaki towarzyszył początkowi tworzenia podcastu. A tak to odwlekałam decyzję ze względu na obawę przed błędem, a w rzeczywistości błędem okazało się właśnie to przedłużanie czasu, bo lepszy byłby pewnie rejestrator jakikolwiek niż odwlekanie jego zakupu. Tak, miks przemyśleń, ale wierzę, że zrozumiecie, co mam na myśli. Tak więc zachęcam do działania, nie odkładania ze względu na strach przed błędem. Trzymajcie się ciepło, dobrej niedzieli. Pa!